Okej. Panie burmistrzu, zapadła decyzja, jaka zapadła. Czy pan się z nią zgadza? Wiem, że rozmawiał pan wcześniej z wieloma radnymi i nie wszyscy są jednomyślni.
Tak, jest grupa radnych, która wie, że to jest dla Kamiennej Góry zadanie niezwykle istotne, remont zalewu, ale ta grupa niestety stanowi mniejszość w Radzie. Rada zdecydowała po długich dyskusjach nie dofinansować tego zadania, nie dała swojej zgody na to, a to oznacza, że będziemy musieli oddać 10 milionów dotacji już przyznanej na ten cel. To jest dla mnie rzecz niewyobrażalna. Ja oczywiście się z tym nie zgadzam, dlatego poprosiłem o zwołanie kolejnej nadzwyczajnej sesji. Na tej sesji raz jeszcze Rada Miasta ma szansę podjąć ten temat. Mam nadzieję, że w duchu oczekiwań mieszkańców. Mieszkańcy wypowiadają się w mediach społecznościowych za tą właśnie inwestycją, za zmianami na naszym zalewie, za doprowadzeniem go do sytuacji, którą pamiętają ci, którzy ten zalew budowali w latach 70., 80. To jest dla Kamiennej Góry rzecz niezwykle istotna. Mam nadzieję, że Państwo przyjdą na tę sesję, dając w ten sposób wyraz swojego poparcia dla idei modernizacji zalewu. Sesja w piątek, 5 maja o godzinie 15. Łatwo zapamiętać. Zapraszam wszystkich Państwa na tę sesję do sali witrażowej naszego ratusza.
Czy radni będą mogli zabrać, przepraszam, mieszkańcy będą mogli zabrać głos?
To będzie zależało od pani przewodniczącej. Ja myślę, że nie będzie takiej sytuacji, aby pani przewodnicząca odmówiła tym, którzy będą chcieli głos zabrać. Sądzę, że takie są reguły demokracji i tego po prostu nie da się przygasić, powiedzieć nie dajemy państwu głosu, uciszyć. Myślę, że głos mieszkańców powinien być wysłuchany. Sądzę, że takie osoby pojawią się na sesji, które ten swój głos będą chciały przekazać szerszej publiczności i oczywiście radnym. No i liczę, że po namyśle państwo radni zmienią swoją pierwszą decyzję z korzyścią dla mieszkańców i dla tego całego projektu.